Nasiona na kiełki. Nie mogą być to nasiona prażone, ponieważ prażone są martwe. Tu mam bardzo ładne czarne nasiona, które musimy najpierw namoczyć. Część nasion miałem w planie obrać, ale niestety na sucho przed namoczeniem nie bardzo się je da obrać z czarnych łupinek. A żeby wysadzić kiełki słonecznika, tak naprawdę trzeba po namoczeniu tych nasion, jak one już zaczynają powoli pękać, paznokciem każde nasionko rozłupać i wyciągnąć ze środka właściwy zarodek. Inaczej to możemy wsadzić w glebę i wyrośnie nam roślina słonecznik. Namoczone trzymałem cały dzień i północy. Po następnych kilku dniach już zaczęły pękać. Te obrane puściły trochę korzonków. Ogólnie to wolno wzrasta, minimum 7 dni, żeby wyrosły zdatne do spożycia nasiona. Od razu napomknę, że kiełki słonecznika są przepyszne, smakują jak młode orzechy włoskie. I tu już mamy po kolejnych dniach, już są korzenie widoczne, przebijają przez gazę. Nasiona powoli rosną, oczywiście te obrane, te nieobrane nadal są w całości. Trzeba to będzie wyciągnąć i resztę do końca poobierać. Tak wyglądają właśnie nasiona już po obraniu, już wykiełkowały, te pełne niestety nic. Jedynie pękają i wystawiają czubeczek, który bardzo łatwo pęka, więc po namoczeniu tak naprawdę odczekać jeden dzień i poobierać je. Tu próbowałem takie świeże kiełki, bardzo smaczne. I teraz to, co opadło na dno w słoiku, to czyli takie farfosle, takie łupinki warto je wywalić, bo one gniją. W każdym bądź razie już po obraniu już zaczęły bardzo szybko rosnąć, mimo że pourywane kawałki to się odrodziły. I takie zieloniutkie kiełki na siódmy dzień uprawiania już miałem. Jak widać, jeden zniknął w buzi, drugi też. Bardzo smaczne są, naprawdę opłaca się je zjeść, ale kupić chyba, bo bardzo dużo, bardzo dużo pracy wymagają. Przede wszystkim to nieszczęsne obieranie z tych łupinek. Każde nasionko obrać i dopiero z niego powstaje kiełek. Wynagradza to smak takiego, jak już wspominałem, młodego orzecha włoskiego.
No ale lepiej jest chyba już kupić gotowe. No, są pyszne, pyszne w smaku. Część nie wykiełkowała, jak nam nie wykiełkuje i nie zgnije, to można zwykły słonecznik zjeść. No tu już takie ładne korzenie puściło, więc jak ktoś nie zje wszystkiego, to może zasiać w glebie i jest fajnie. Pycha. Naprawdę pycha.